Prawie zawsze zaczyna się niegroźnie. Zazwyczaj do osoby w podeszłym wieku dzwoni telemarketer lub bot z zaproszeniem na specjalny pokaz różnego rodzaju produktów. W jednym z pilskich hoteli też odbyło się takie spotkanie.
A tam była prezentacja takich urządzeń fotonowych i takich innych.
A wciskali coś Państwu, czy, czy nie?
Nie wciskali, tylko pokazywali.
Nie. No, jak funkcjonuje i w ogóle.
A coś Państwo podpisywali? Coś Wam kazali podpisywać?
Nie,
Nie, nie, nie, nie.
Nic nie dostaliście w prezencie?
tylko po... Kopertę wyciągnąłem, było tam co, w nagrodę jakby, nie? No i było tam coś i tam orząd to był czy coś tam. No i jak kupimy to, weźmiemy, no to tam jest to gratis tam i tak dalej, ale nie kupiliśmy, bo ogólnie to mamy wszystko, my już w tym wieku, że człowiek wszystko ma.
A Pan nic nie kupił.
Akurat tym osobom udało się uniknąć kupna niepotrzebnego i drogiego sprzętu. Jednak nie zawsze tak jest. Tego typu pokazy są w ostatnich latach prawdziwą plagą. Oszuści celują w seniorów.
Kuszeni na przykład bezpłatnymi badaniami, prelekcją o zdrowym stylu życia czy darmowymi pulsoksymetrami. Telemarketerzy często nie uprzedzają ich, że spotkanie będzie miało charakter handlowy.
Dlatego specjaliści mówią wprost.
Ja bym doradzała raczej nie chodzić, bo z tego co wiem, to właśnie w związku z tym, że ci Państwo korzystają z różnych takich technik, o których mówiłam wcześniej, no rzadko kiedy udaje się, udaje się powiedzmy nie dać się namówić na, na dany zakup. W tej chwili jakby troszeczkę i tak ci Państwo mają mniejsze pole do popisu, jakby czy mniejsze możliwości.
Wszystko dzięki przepisom, które z inicjatywy Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów zmieniły się w tym roku. Zakazują one między innymi zawierania umów finansowych na tego typu handlowych pokazach, których, jak zgodnie podkreślają rzecznicy praw konsumentów, najlepiej po prostu unikać.